Akademickie Radio Kampus. dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Studencki punkt słyszenia.
Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii U W. Zapraszamy na w w w kropka psychologia kropka p l.
Jak co czwartek Psychologia w Radiu Kampus na początek klimatu popołudnia. Magda Zachewicz, witam Was serdecznie. Regularnie zapraszamy do studia ekspertów i rozmawiamy o tym, co siedzi w naszych głowach. Dzisiaj jednak powiem Wam, jak psychologiem można zostać. Otóż studia na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego są jednymi z najbardziej prestiżowych studiów w tej dziedzinie. Powstały jako jedne z pierwszych i jak podkreśla dziekan wydziału profesor doktor habilitowana Ewa Czerniawska, od zawsze charakteryzowały się otwartością, elastycznością oraz gotowością do zmian, związaną z różnorodnymi potrzebami studentów, ale także rozwijającym się rynkiem pracy.
I jednym z takich naszych, powiedzmy, pomysłów na to, co może być potrzebne kandydatom na psychologię, to był pomysł, że dzisiejszy świat jest bardzo otwarty. Właściwie zmienił się na taki mały świat, można powiedzieć. A językiem dominującym, taka lingua franca współczesnego świata, jest język angielski. Stąd w sposób dosyć naturalny pomyśleliśmy o tym, że warto byłoby otworzyć tryb studiów w języku angielskim, całkowicie w języku angielskim, zarówno dla kandydatów z Polski, którzy chcieliby w przyszłości pracować niekoniecznie w Polsce, tylko gdzieś w świecie, czy w Zjednoczonej Europie, czy w jakimkolwiek innym miejscu, ale także dla kandydatów spoza Polski. Wydaje mi się, że nam się to dosyć dobrze udało, albowiem co roku mamy mniej więcej połowę studentów z Polski i mniej więcej połowę z różnych krajów. Ja musiałam zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, że psychologia jest nauką szczególną, bo jest to nauka zarówno humanistyczna, społeczna, jak i empiryczna. Ale równocześnie psycholog to jest zawód zaufania publicznego. Dla psychologa niezwykle ważne są umiejętności interpersonalne, wśród których w dzisiejszym świecie szczególnie chyba istotne są umiejętności międzykulturowe. I kiedy teraz chodzimy po wydziale, czy jesteśmy w różnych miejscach, to słychać nie tylko język polski, nie tylko język angielski, ale i różne inne języki, gdyż nasi studenci pochodzą z różnych krajów. Tym samym uczą się tego, jakie są inne kultury, uczą się innych zwyczajów, uczą się też tolerancji. My staramy się, aby również spore grono wykładowców to były osoby pochodzące z innych uczelni, z innych krajów. Bardzo intensywnie współpracujemy, jeżeli chodzi o kadrę wykładowców z University of Delaware ze Stanów Zjednoczonych. I muszę powiedzieć, że wykładowcy, którzy do nas przyjeżdżają, są wspaniali. To jest naprawdę czołówka wykładowców, czołówka naukowców. Daje to zarówno studentom w języku angielskim na WISP-ie, jak i studentom w języku polskim studiującym, ale i wszystkim pracownikom możliwość bliskiego kontaktu z osobami, które mają bardzo wysokie osiągnięcia w różnych dziedzinach psychologii. I to jest też nie do przecenienia. W ten sposób nawiązuje się współpraca, jest sporo różnych działań, które są wspólnie podejmowane. Nie wiem, na ile to będzie trwałe, ale dotychczas mieliśmy też taką wymianę, właściwie jednostronną trochę wymianę, bo nasi najlepsi studenci mogli aplikować o udział w programach badawczych w okresie letnim na University of Delaware i było to dla nich bardzo ważne zawsze doświadczenie. Zresztą muszę powiedzieć, że ci pierwsi, którzy pojechali, to skończyli studia i się dostali na studia doktoranckie, niekoniecznie w Polsce, w różnych prestiżowych uczelniach. Także daje im to też dosyć dużo. Dzięki tej współpracy też mieliśmy już przynajmniej raz, mamy nadzieję, że będzie się to powtarzać, grupy studentów z University of Delaware w ramach ich programu Study Abroad, którzy przyjeżdżali do Polski, a konkretnie we współpracy z nami, ze swoimi wykładowcami, ale były też wykłady zapewniane przez naszych pracowników. Opiekowali się nimi nasi studenci, ochotnicy. I był to naprawdę bardzo ciekawy program, w ramach którego daleko wykraczając poza program studiów można było nie tylko poznać kolegów, ale także posłuchać ciekawych wykładów. Oni też mieli okazję posłuchać wykładów naszych wykładowców. Ja mam nadzieję, że też takich trochę korzyści innych wyciągną, typu przyjaźnie na całe życie. To jest trochę tak, jak kiedy studenci wyjeżdżają na programy Erasmus. Zawsze z nich wracają bogatsi, nie tylko o doświadczenie bycia gdzie indziej, nie tylko jakieś doświadczenia naukowe, ale też przede wszystkim bogatsi w przyjaźni.
Przyjaźnie ze studiów są niewątpliwie cenne i często już na całe życie. Można by powiedzieć nawet, że współpraca z Uniwersytetem Newark Delaware zaczęła się właśnie dzięki znajomości profesora Janusza Grzelaka z profesorem Mike'iem Kuhlmanem, którzy poznali się na konferencji w Holandii. Mój związek z Warszawą i uniwersytetem trwa już kilkanaście lat, a rozpoczął się od znajomości z Januszem, który stał się moim bliskim kolegą i współpracownikiem, przyznaje profesor Kuhlman.
He's one of my best friends, and I can't pronounce his last name, but I think people will know what I'm trying to say.
Jest jednym z moich najlepszych przyjaciół, a ja nawet nie potrafię wymówić jego nazwiska. Jednak mam nadzieję, że ludzie zrozumieją, co mam na myśli.
I met Janusz in nineteen eighty-four, and it was just a, a number of years, I think nineteen eighty-nine, five years later, that I came to Poland for the first time for a, a conference.
Poznałem Janusza w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i minęło pięć lat, kiedy po raz pierwszy przyjechałem do Polski na konferencję. Było to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
And since nineteen eighty-nine, I began visiting Poland to do research with Janusz, and also from time to time to teach courses, uh, to participate in what are called summer school programs.
Od tamtego czasu przyjeżdżam tu, aby prowadzić z Januszem badania, ale także aby wykładać i uczestniczyć w różnych programach, na przykład letniej szkole. I tak kilka lat temu, kiedy Janusz został prorektorem, utworzył program wisp i spytał mnie, czy miałbym ochotę wykładać.
And then some years ago, when Janusz became the chairperson, he established this WISP program and asked me if I would be interested in coming to teach some of those courses.
Oczywiście się zgodziłem i od tej pory przyjeżdżam tu już regularnie.
And I said, sure. And I come here to teach two classes, which are primarily a class in personality and a class in social dilemmas and justice.
Na uniwersytecie wykładam dwa przedmioty. Jeden to psychologia osobowości, a drugi to dylematy socjalne, na przykład w prawie czy sprawiedliwości.
Each class meets for thirty hours.
Każdy z przedmiotów obejmuje trzydzieści godzin i są one podzielone na trzy sekcje, z których każda kończy się egzaminem.
I divide up my teaching into three sections, and at the end of each section there is an exam.
Tak więc studenci piszą z każdego przedmiotu po trzy egzaminy rozłożone na przestrzeni tych trzech, czterech tygodni, podczas których wykładam.
So I give three exams in each of these classes, and the exams are equally spaced uh, the three to four weeks that, that I'm teaching.
And what would you say about Polish students?
Czy polscy studenci są inni niż Amerykanie?
Are they different than American?
This, this is a, this is a question I've been, been thinking about a lot.
Nad tym zastanawiałem się naprawdę długo i z jednej strony można powiedzieć, że nie.
I, I think at one level, the answer is no.
Wyobrażam sobie bowiem studentów w Stanach.
So I imagine students in the United States, and when I go from one of these students to the next, when I think of them as individuals, talking to them, seeing how they do on exam, there's a big difference between one American student to the next, to the next, and so on.
I gdy myślę o nich pojedynczo, traktując ich jak indywiduum, kiedy rozmawiam z nimi czy obserwuję, jak radzą sobie na egzaminach, to już pomiędzy nimi można zaobserwować ogromne różnice. Tak samo jest tutaj.
The same thing is true here.
W klasie polscy studenci, ale także szwedzcy, hiszpańscy, niemieccy, to także indywidua i bardzo duża różnorodność.
Within a class of Polish students, and I should also say there are sometimes Swedish students and Spanish students and German students. When I think about the individual students in the class, once again, there is variability.
Tak więc analizując studentów po kolei jest mi bardzo ciężko powiedzieć z przekonaniem, że są jakieś wielkie strukturalne różnice pomiędzy Polakami a Amerykanami.
And, and so on an individual sort of student student basis, it's difficult for me to say with any confidence that there are big systematic differences.
Jednakże gdy myślę o grupie i atmosferze w klasie, tutaj i w Ameryce, to studenci w Polsce są bardziej gotowi jako grupa, aby pożartować sobie lub aby wchodzić w interakcję ze mną czy z innymi studentami.
However, when I think about the groups, the class here and, and in the United States, they are more ready as a group to joke around, to interact with me and with one another.
Więc gdy myślę o polskich zajęciach, to powiedziałbym, że są dużo zabawniejsze i dużo częściej się podczas nich śmiejemy.
And so when I think of the Polish classroom, I think of a little bit more laughter than, than, than I do when I think of the American.
So what would you say, which advantages has studying at WISP?
Jakie korzyści ma studiowanie na WISP-ie i dlaczego ludzie wybierają właśnie ten kierunek?
Why people are coming here?
To the degree that there is beyond the, the variability between American professors in terms of how they teach, to the degree that there's something like an American approach to things, an American approach to the subject matter itself, to teaching style, then a student who comes to WISP classes.
Niewątpliwie jest ogromna rozpiętość i różnica pomiędzy amerykańskimi wykładowcami i tym, jak uczą. Poza tym można powiedzieć coś o zaszczepieniu w studentach amerykańskiego sposobu myślenia i samego podejścia do tematu, a także do nauki. Są studenci, którzy przychodzą na zajęcia na WISP-ie i mają za wykładowcę mnie lub jakiegoś innego profesora z Ameryki czy z Delaware i konfrontują się z zupełnie innym światem i z zupełnie innym podejściem, co jest dla nich bardzo dobre.
When they have people from the United States, such as myself and a number of other people that I know from Delaware who are here, they will be exposed to differences, which, which are good. They'll learn that there are very, very different ways that people who are experts in a particular area can go about trying to get across their area.
Uczą się, że jest wiele sposobów na to, aby będąc ekspertem w jednej dziedzinie, przekraczać granice i otwierać się na inne dziedziny i na ludzi. Poznają, że jest wiele sposobów na to, jak różni profesorowie zwracają uwagę na to, co jest ważniejsze, a co mniej ważne.
There are very different ways that individual professors can come to conclusions about what's really important for people to know and, and what's of lesser importance.
Te różnice są w pewnym sensie systematyczne pomiędzy amerykańskimi, brytyjskimi, polskimi czy niemieckimi profesorami.
And to the degree that those differences are sort of systematic between American and British and Polish and German and so on professors, then the students at WISP are being exposed to those differences.
I na WISP-ie studenci konfrontują się z tymi różnicami i w pewnym sensie obnażają je. Według mnie ta konfrontacja jest bardzo pouczająca.
And in my opinion, that kind of exposure is a good thing.
At the, at the end, uh, maybe you can say, what do you like about University of Warsaw?
To jeszcze na koniec, może powiedziałby pan profesor, co najbardziej podoba mu się w Uniwersytecie
What do you like about Poland?
When I first started coming here, it was on a very personal basis.
Warszawskim. Przyjeżdżam tu już od jakiegoś czasu, a swoją przygodę z uniwersytetem zacząłem raczej na stopie prywatnej.
I, I came to visit my friend. And, and so my initial feeling about Poland was this is a place where some very important people in my life live.
Przyjeżdżałem tutaj, aby odwiedzać znajomych, więc moje pierwsze skojarzenie z Polską było po prostu takie, że żyją tu bliskie i ważne dla mnie osoby.
But as I, I kept coming back and coming back to do things at the University of Warsaw, uh, I never had a bad experience here.
Jednak zacząłem wracać, aby wykładać na uniwersytecie i zawsze bardzo dobrze mi się tu pracowało.
And, and I've had experiences in a variety of different programs and so on uh, around the campus.
Nigdy nie miałem złych doświadczeń. Brałem już udział w różnych wykładach i programach i chyba będzie to sprawiedliwe, jak powiem, że Uniwersytet Warszawski jest dla mnie, jakby to powiedzieć, drugim intelektualnym domem.
I think it's fair to say that over the years I've come to think of Warsaw, the University of Warsaw, as kind of, in a way, a second home, uh, intellectual home, and, and by definition,
A dom z definicji się lubi.
Tak więc z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że bardzo lubię Uniwersytet Warszawski.
like your home. So I like the University of Warsaw a lot. People have always been very kind to me and helpful.
Ludzie byli tutaj dla mnie zawsze mili, pomocni, zarówno na wydziale, jak i poza nim.
That includes both the faculty members in various departments and also the students.
I to samo tyczy się studentów. Niewątpliwie zaletą WISP-u jest możliwość obcowania z wykładowcami międzynarodowego formatu. Jednak wydział może pochwalić się nie tylko znanymi profesorami. Także studenci WISP-u są aktywni na różnych płaszczyznach i mogą poszczycić się wieloma sukcesami, zarówno na polu społecznym, jak i naukowym. Na przykład Abnus Moslehi z Iranu została laureatką trzeciej edycji konkursu na najlepszego studenta zagranicznego w Polsce, Interstudent dwa tysiące dwanaście, organizowanego w ramach programu Study in Poland. Nam Abnus opowiedziała o tym, jak się jej studiuje w Polsce oraz co zawdzięcza studiom na WISP-ie.
Why did you choose WISP?
Dlaczego wybrałaś studia na WISP-ie?
I finished my studies uh, in Iran in French literature.
Skończyłam studia w Iranie na kierunku nauczania języka francuskiego i chciałam studiować psychologię.
Then I wanted to switch to psychology, and I was looking for psychology program in Europe, which would be in English.
Szukałam więc jakichś studiów w Europie, które będą po angielsku.
I found this WISP program in Poland, and I started looking up the teachers and professors, and it was a very tough thing for me to do because I had to copy-paste the name of everyone because, you know, I couldn't read them.
I znalazłam ten program w Polsce. Zaczęłam więc sprawdzać wykładowców, co było dla mnie niezwykle ciężkie, bo musiałam kopiować i wklejać nazwiska, których w ogóle nie byłam w stanie przeczytać. I tak spędziłam całą jedną noc.
And I spent one night copy-pasting and searching, and I was really surprised.
I muszę przyznać, że byłam naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona tym, co znalazłam.
You know, I found that they are really good scholars.
Pomyślałam sobie, że zupełnie nie wiem nic o Polsce, więc przyjadę tutaj i teraz myślę, że to był bardzo dobry wybór.
And I said, well, I have no idea about Poland, so let's go to Poland and figure it out. It was a very good choice, I guess. Is it different than from your studies in Iran?
Czy studia na WISP-ie różnią się od twoich studiów w Iranie?
I would say student life is not that different, but it's a very new environment for me because I got to have classmates from different countries.
Życie studenckie niewiele się różni, jednak tutaj jestem w zupełnie nowym środowisku, ponieważ na WISP-ie studiują ludzie z przeróżnych krajów. Na początku było trochę trudno, ale co jest interesujące, i chociaż nie mam pojęcia, jak to działa, to wspaniała atmosfera i przyjazne otoczenie na WISP-ie, które jest widoczne we władzach jednostki, sekretariacie, ale także na wykładach.
What is very interesting about WISP is that I don't know how it works, but it's that the atmosphere is so warm and friendly. It is something that is sort of encouraged by the staff, people from the office and the teachers, that they want to get to know you personally, and we, the students, you know, kind of mingle together.
To jest tak, że wszyscy chcą cię lepiej poznać. A my, studenci, trzymamy się tutaj wszyscy razem i nie zamykamy na swoje sprawy, tylko poznajemy ludzi z innych lat, chodzimy razem na imprezy.
And it's so interesting that it's not like each year has, you know, their own things and friends. We party together.
W tej kwestii to nawet mamy takie nasze wydziałowe tradycje.
So, you know, in these parties, we have like traditions of WISP parties, pre-exam parties, Christmas parties, post-exam parties.
Bifory przed egzaminami i po egzaminach, imprezy z okazji świąt. Tak więc znalazłam tu wielu przyjaciół, odnalazłam się w nowym środowisku.
So I really got friendly and I got to know the environment.
I jak się okazało, nie było to wcale takie trudne.
And what other advantages you see in WISP?
A jakie inne korzyści ma studiowanie na WISP-ie? Po pierwsze, bardzo dobrze poznałam nową kulturę i wygrałam także konkurs Interstudent organizowany przez Perspektywy właśnie dzięki wydziałowi.
Firstly, I think that I got to know a lot about new culture here. And for example, I won this student competition by Perspective.
Dyrektor naszych studiów, profesor Łojek, złożyła moją kandydaturę i to jest coś, co zawdzięczam WISP-owi.
It was a chance given by the WISP program to me, the director of our studies, Professor Wojek, candidate, and that is something I owe to WISP.
Poznałam także profesorów z wielu krajów i dostałam pracę w Centrum Neurobiologii Instytutu Biologii Doświadczalnej w Polskiej Akademii Nauk, co jest dla mnie bardzo prestiżowe.
And also I got to know international teachers and professors, and I got to find a job at Nencki Laboratory, which is also for me very prestigious.
A dostałam tę pracę właściwie dzięki temu, że pracownicy laboratorium wykładali u nas na WISP-ie. W ten właśnie sposób wydział zapewnia nam kontakt ze wspaniałymi naukowcami czy wykładowcami.
And it was because, you know, we had invited teachers from our laboratory. So this is how we are provided with important people, scientists.
Nigdy nie miałabym okazji ich poznać, gdybym nie studiowała na WISP-ie.
I wouldn't know these people if I were not in WISP. That's advantages for your career.
To z pewnością ogromny krok w twojej karierze, jednak co powiesz o wielokulturowym życiu i aspekcie WISP-u?
But how do you see this multicultural life here, like for yourself?
Well, I received lots of funny questions from other students.
Zadawano mi na początku wiele zabawnych pytań w stylu: czy widziałaś kiedykolwiek śnieg w Iranie?
Have you ever seen snow in Iran? Or do you have to cover your face in Iran?
Albo czy musisz nosić burkę i zakrywać tam twarz?
So I realized that they have very little information about my culture here.
W ten sposób zdałam sobie sprawę, że ludzie mają także ograniczoną wiedzę na temat mojej kultury i że muszę być otwarta na ludzi i kulturę, do której wchodzę.
And I realized that I have to be very open to the culture I am in. I started asking questions.
Tak więc zaczęłam zadawać pytania, jak wy się ze sobą komunikujecie, gdzie imprezujecie, jak spędzacie wolny czas, jaka jest wasza historia lub co lubicie jeść.
How do you guys, for example, communicate? Where do you party? How do you spend your free time? What is the history? What are your favorite foods? And it was really interesting. Like, I started seeing new places.
To było bardzo interesujące.
I started learning new songs, now learning a new language, which is always going to be beneficial for me.
Zaczęłam jeść i lubić nowe rzeczy, zaczęłam poznawać nowe miejsca i piosenki. Teraz uczę się nowego języka, co będzie zawsze dla mnie niezwykle pożyteczne.
Eventually, I feel that apart from Iran as my first home country, I'm actually feeling like I would like to be also a little bit Polish and consider it as my second home country.
Moim pierwszym państwem jest Iran, ale po części chciałabym być także Polką, gdyż to właśnie Polska jest moim drugim krajem.
So that was the benefit of cultural interaction.